Dzisiaj mamy pierwszą edycję wydarzenia Lofty and Friends, na który zaprosiliśmy do udziału najemców oraz firmy ościenne w celu zapoznania się pomiędzy sobą, opowiedzenia, czym się zajmują.
Jestem właścicielem pracowni projektowej Square w Chorzowie. Prowadzę ją od dwunastu lat, a w tym miejscu przebywamy od roku. Jeżeli mamy tutaj inwestora, który do nas przychodzi, żeby, że tak powiem, zapoznać się z naszą ofertą, no to pierwsze wrażenie wchodzącego tego człowieka to jest takie wow, ale wy tu macie super. Więc to jest bardzo ważne. W naszej branży architektonicznej no to jest dla nas taka naprawdę perełka, która już od razu powoduje, że ten klient wie, że współpracuje z fajnymi ludźmi. Ja też jestem konserwatorem zabytków i jak ja widzę potem takie miejsca, które się rodzą na nowo, no to jest cała przyjemność z naszej strony. Dla nas, dla dzieci naszych, no przede wszystkim też dla ludzi starszych, którzy widzą, że to się nie zmarnowało.
Jestem właścicielem pracowni instalacji sanitarnych Aquahit z Chorzowa. Mamy już jedenastoletnią tradycję. Od zawsze byliśmy w Chorzowie. Z uwagi na fakt, że ja również się urodziłam w Chorzowie i całe lata mieszkałam w Chorzowie i jestem z tym miastem związana. Poszukiwaliśmy nowego miejsca z dużym potencjałem, z dużą powierzchnią, w, z uwagi na fakt, że nasza firma dynamicznie się zaczęła mm, rozwijać i potrzebowaliśmy znacznie więcej przestrzeni. Jesteśmy zadowoleni, najemcy są tutaj bardzo ciekawi, dlatego że mm, i są architekci, i są panie, które się zajmują social mediami, więc zawsze możemy o coś dopytać. Czekamy na usługi właśnie w stylu jakaś restauracja, kawiarnia, żeby bardziej dynamiczny był tutaj rozwój. No dla nas jest super. No i najważniejsze, fajny dojazd, miejsca parkingowe, duże przestrzenie. No styl loftowy jest idealny pod takie usługi.
Mamy tutaj różnych najemców, jeśli chodzi o branżę ich działalności. Są tutaj zarówno architekci, mamy trening personalny, od września wprowadzają się barberzy. I tak naprawdę nie ma tutaj jednej głównej działalności, natomiast są różne i zapraszamy wszystkich zainteresowanych podobnym klimatem. Jeśli komuś podoba się styl loftowy, to jak najbardziej zapraszamy do kontaktu.